Ty, ale poszło, nie? Ja mówię, ty, ja w ogóle nie
Fajnie było?
Tu za górę.
ogarniałem sytuacji,
Z tamtej strony, tam złap.
Co?
Ale ty szybko, nie?
Tam złap, tam.
Tak, tak, no.
<laughs> Zibi numer.
Mało gazu dałem. Mało gazu dałem.
Zibi, trzeba było powiedzieć, kurwa.
A mówiłem, że kurwa dzisiaj mało gazu dałem.
Kurwa, A bez picia!
No.
To się robi lepszy oba.
Odejdź, odejdź.
Zobacz, jaki zwycięski chłopaczek, zobacz.
Odejdź!
Uwaga!
Odejdź!
Ty jak, kurwa, no jak? Nie mogę tego, kurwa.
Ja też.
Dawajcie, dawajcie tutaj. Jak się wyjebał? No ja.
O Jezu, weź to teraz posprzątaj.
Oj! Nawigacja.
Nawigacja! Gdzie nawigacja?
Ale Zibi, zaopatrzony bracie, to ty jesteś.
Kurwa, jakie skarby wozisz, chłopie, to na
O, moja woda.
Nie, on je wsadził
Nie, to kupiłem samochód.
Nie zdążyłem jej odkręcić.
po to, żeby wszystkie szyby powybijać.
Tak będziesz sprzątał.
Jakby kierowcy chodzą.
Chodzą.
O, Noel!
Poczekaj, jeszcze nie pal go.
Nie, ja go w ogóle wyciągnąłem, żeby z tyłu to. Pierdolę po prostu. Jak on to zrobił? Nawet mi się kierownik.
Tu w tej dziurze.
Testowałem klatkę i raz.
No klatka zdała egzamin.
Ale wygięła się.
Tu się wygięła.
O, się wygięła.
Dzisiaj kurwa ten wyjazd to siła gdzie się wygięła?
Lata się wygięła. W górę tam.
Tutaj, do góry.
Snorkel!
No, reklama, a zobacz snorkelek. Ale patrzcie na skok.
Kurwa, na prostej drodze, jak się można wyjechać na prostej drodze?
Jak pan to zrobił?
Jak pan to zrobił?
Sam nie wie.
Co to mam kurwa powtórkę?
Ja do krawędzi szłem, od razu się patrzę, kurwa, leży tam.
Jeszcze raz.
Ja widziałem.
Samo jak ja.